O kurde.
O, ła. W nogę mi trafiłeś.
Kurde.
O, dobra, chyba żyję.
Szybko apteczkę.
Czekaj, żyję chyba, ale nie wiem. A co się stało?
Szybko mam całe, które lecą.
O, dobra, wstałem, wstałem. A, boli!
Które lecą.
Ła. Dobra. Bo w tarczę nie umiesz strzelać, ale w człowieka umiesz, więc bym ci to zaliczył. Ale dobra, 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 dobra. Widzowie, widzowie, zostawcie łapeczkę w górę, żeby tak się więcej nie powtórzyło. Żebym znowu nie dostał w nogę jak wtedy. No, dobra.
Tata, chodź tutaj.
Po co?
Ej, mam dla ciebie prezent.
Teraz bez kamerki nagrywam.
A masz jaja. Jaja dostał. To jest jaja.
A, dobra, kuloodporny strój.
Tata.
Na razie kuloodporny.
Tata, kiedyś widziałem, jak się skoczy do wody, to
Nie, nie skacz, nie skacz. Nie skacz.
jak się skoczy, to się przeniosę do innego świata, tam się można się rozbiorć w ludzi.
Nie, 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 nie.
Skaczę!
Ale to w sumie kłamstwa są. Wyspy, chodź do wyspy. Patrz, zagramy w Squid Game'a. Chcesz zagrać w Squid Game'a?
Okej, a tak naprawdę jak się...
Chcesz zagrać w Squid Game'a?
To będzie...
Ej, synek, gdzie ty? Czemu się to... Synek? Synu? Widzę cię, chodź tu, bo utoniesz!
Tata!
Chodź tu, szybko!
Na wyspę!
Od ciebie.
Ja uciekam.
Gdzie ty jesteś? Chodź tu! Synek, chodź, bo się utopisz! Chodź tu.
Ja biorę motorówkę.
Chodź.
Czekaj.
Chodź, nie możesz być.
Ja motorówkę, czekaj, Bartek, ja motorówkę.
Nie możesz być tu.
Bartek, ale...
Dobra, synek! Chodź tu, bo nie będziesz mógł grać w Fortnite'a na kompie. Strzeliłeś mi już w nogę. Nadal mnie boli, bo akurat w nogach nie mam kuloodpornych.
Tata, motorówka nasza.
Dobra. No, właśnie widzę. Czerwona. <laughs> Dobra. Musimy lecieć, widzowie, zostawcie łapkę w górę za to, co mój syn mi zrobił. W tamtym odcinku go zaadoptowałem, a teraz co? Synek! Tam z tyłu takie coś!
Straszne to.
No szybko wsiadaj!
Jestem, a ugryzłem się w zęby.
Czemu się ugryzłeś w zęby, synek?
Nie, no, język się ugryzłem.
<laughs> W język się, w zęby się ugryzłem.
Super.
Nie teraz! Musimy mieć powiadomienie od szefa, że na przykład nas zwalnia i musimy ten lub coś, nie wiem. Nie wiem.
To jest jakiś
Pod motorówką. Nie. Nie wiem, chodź, synek! Musimy i tak połowę trasy na piechotę pójść. Dobra, to idziemy połowę trasy.
Tata!
Dobra, nie, chodź, chodź, chodź.
Goodbye! Ja nie umiem przeciągnąć.
Synek, wyjdź stamtąd! Są głębokie wody.
A tata rekin mnie goni.
Dobra, chodź, musimy Dobra, chodź, musimy i tak na piechotę iść.
Tata rekin.
O Boże, synek, poczekaj, bo mnie nogi bolą. Na dodatek, że mnie poszczeliłeś, to jeszcze rowerem sobie jedziesz. Skąd ty ten rower w ogóle wytrzasnęłeś?
A to był mój stary. To nie się wrócił.
Dobra, chodź do domu. Chodź do domu, bo tam jakąś paniusię mamy. Elo. <laughs> Bambiczki. <laughs> Bambiczki. Nie widziałem, jak mi ludzie robili, że jak wchodziłem do nich do domu, to mnie ten, jakby to... No nie jeździ rowerem po domu! Widzowie, normalnie ogarnijcie tego dzieciaka, bo ja nie wiem, co zrobić. Będziesz spał w piwnicy, albo nawet tutaj. Wchodź tu. Wchodź tu. Synek, wchodź tu, pranie trzeba zrobić. Gdzie ty jesteś?
W pokoju, w piwnicy drugim.
Drugi pokój?
Nie w tym.
To jest Skibidi Toilet.
W kolejnym.
Gdzie ty jesteś, synek?
Nie w tym, w tamtym innym. Na dole, nie w tym.
Co to jest?
No do przodu iść.
O, co jest, synek? Co ty mnie... A tu, ślepy. A, to ty tutaj śpisz. Czekaj.
Tata, ja nie mogę zasnąć.
Muszę ci ustawić.
Czekaj. Dobra. Tak, śpij.
Przykrywam się koszem.
O Boże, dobra. Dobra, ja idę, widzowie.
A tata nie da.
Widzowie, napiszcie, co ja mam zrobić z tym dzieckiem, bo niepotrzebnie go chyba adoptowałem, bo coś tak. Czekaj, bo coś dzwoni do drzwi. Ani! Co to? Z Ukrainy? Co?
Coś, ale płaczę.
He. Jesteś z Polski?
I?
Ona płacze.
Dawaj wpuść ją.
Nie wpuszczam, bo pewnie z Polski nie jest. Polacy górą! A dobra, ja już kończę to. Albo, czekaj, muszę iść spać.
Ej, tak. Czekaj, co to jest?